Samsungi A trzydzieści sześć i A pięćdziesiąt sześć to nowe średniopółkowe modele, które zaskakują jakością wykonania i funkcjami znanymi z droższych urządzeń. Oba mają płaski ekran AMOLED o przekątnej sześć i siedem cala, Androida piętnaście, najnowszą nakładkę One U I i aż sześć lat aktualizacji systemu. A pięćdziesiąt sześć oferuje metalową ramę, wyższą o trzydzieści osiem procent wydajność, lepszy aparat szerokokątny, dłuższy czas pracy na baterii oraz dwie dodatkowe funkcje A I. Oba modele obsługują szybkie ładowanie o mocy czterdzieści pięć watów, identyczne jak w topowym Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. To pierwszy raz, gdy Samsung wprowadza tak szybkie ładowanie w tej klasie. Mimo niższej ceny, oba smartfony oferują nowoczesne technologie, wysoką jakość i przyjemność z użytkowania zbliżoną do flagowców. Jeśli zależy Ci na dobrym balansie między ceną a możliwościami, A trzydzieści sześć i A pięćdziesiąt sześć to propozycje warte uwagi.